Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, w dzisiejszym niesamowitym materiale otworzymy sobie trzy paczuszki od widzów. Są te paczuszki już tutaj obok mnie, ponieważ jak wiecie ostatnio, no po prostu czekaliśmy, aż widzowie powysyłałem kilka, jest naprawdę bardzo fajnych. Co myślicie, co będzie w tych paczuszkach? Dajcie znać, pisząc hashtag paczka i pisząc obok, co będzie w tych paczuszkach, a ja nie przedłużając, zapraszam was do tego, abyście zostawili pozytywną łapeczkę w górę, no i przy okazji zaczynamy. A więc my zaczynamy z tym unboxingiem paczek od widzów. Tutaj mamy pierwszą paczuszkę, jak pewnie widzicie, nadawca, znaczy w sumie nie wiem, czy widzicie, pewnie tutaj na górze jest kamera, e, nadawca to jest jagadżet kropka p l. Wydaje mi się, że to jest jakiś sklep, jakiś widz po prostu kupił to i po prostu wysłał na dany adres.
By nic nie dało i tak. On
No bo da, adres podany był w opisach filmu, więc jak chcecie, możecie tam się wrócić po prostu do tych filmów. No i co? Lecimy z tym openingiem. Od, od razu Wam powiem, że otwieramy od najmniejszej paczki do największej. Więc tutaj mamy tą najmniejszą paczkę, ona też jest najlżejsza tak naprawdę, bo tutaj no, mało co czuć, tak można powiedzieć. A więc my lecimy z tym otwieraniem. Ogólnie nóż jest bardzo profesjonalny, wcale nie jest taki zwykły. Dobra, to lecimy. Niezwykły nożyk do niezwykłej paczuchy od widza. Kurka wodna, niech się to otwiera. Tylko szkoda, że nie mam piętnastu tysięcy mikrofonów, bo byłoby lżej i w ogóle byłoby lepiej, ale jak sami wiecie, niepotrzebne to na kilka odcinków. A w ogóle jeśli Wam się seria spodoba, znaczy w sumie ten materiał, to moglibyśmy zrobić taką serię, tylko po prostu wtedy byście musieli się lekko nadwyrężyć, żeby tutaj to ogarnąć, co jest oczywiście w opisie. A w ogóle Was do opisu zapraszam przy okazji, też Was zapraszam do, na mój fanpage na Facebooku i tak dalej. Dzisiaj o dziewiętnastej odpalam live'a, więc też możecie wpaść. Oho, dobra, chyba otworzyłem, ale jeszcze z tej strony nie chcę się otworzyć. To walimy chama na siłę, moi kochani. Normalnie na siłę. Rozrywamy to na, na oczywiście materiale. <laughs> Co to w ogóle w środku jakiś ten, jakiś normalnie jeszcze raz zapakowany? No nie wierzę. No nie wierzę. Dlaczego tak się dzieje? Dobra, otwieramy, bierzemy. Patrzcie wy się to. To jest to. To jest te, te polskie złoty. To jest te polskie złoty, moi drodzy. Nie no, całkiem spoko, tylko nie wiem, co to jest. Czekajcie, przeczytamy sobie. Przeczytamy sobie, gdzie to pisze, gdzie to pisze. Dobra, mniejsza. To otworzymy to, bądź co bądź. Wydaje mi się, że to będzie papier toaletowy, moi kochani. Ogólnie to jest papier toaletowy z nadrukiem stu złotych. Widzicie? Teraz normalnie jak będę szedł do kibla, to będę mógł się podcierać setką złotych. Normalnie, wiecie, na każdego poślada, po każdym płatku.
Chłopie, ty się zastanów.
Otworzymy sobie to już, moi kochani, na materiale. Więc lecimy tak. Otworzymy sobie pyk i pyk.
Jest sto złotych, nawet, moi drodzy, napoczniemy go już na materiale, żeby nie było, że będzie leżał w kącie, więc tutaj, moi drodzy, normalnie, symbolicznie, symbolicznie otwieramy. Ach, urwane, ale coś tak średnio, ale sto złotych jest. I normalnie płacę to tylko tak, o, rzucam normalnie. Baba w szoku, a nagle się okazuje, że to papier toaletowy. Ale bardzo dziękuję, bardzo dziękuję e, za ten fajny w sumie papierek. Będę miał się czym podcierać.
Nice.
Bardzo dziękuję. Nie ukrywam, że, że to też trochę takie funny. Lecimy z następną paczuszką. Paczuszka jest tutaj bardzo, bardzo, ale to ciężka. Bardzo wiele chyba tam jest rzeczy. Mam nadzieję, że nie ma nic dziwnego. A i, i tak dalej, i tak dalej. Więc moi kochani, ja się za to zabieram. Trochę Wam opowiem, bo pewnie jesteście ciekawi, jak widzowie to powysyłali, a widzowie to powysyłali normalnie. Wchodzili sobie w opis filmów i oczywiście tam, moi drodzy, wysyłali. Wszystko to się ładnie nagrywa, wszystko to się ładnie nagrywa, bo jakiś widz to w ogóle tak normalnie uszczelnił, że tego nawet się otworzyć nie da. No to ja tam nie chcę nic naruszyć, bo może coś być naprawdę bardzo fajnego, ale może zrobimy sobie tutaj od boczku. O, idzie. Idzie, idzie, dobra. Idzie, idzie pod Beskidzie. Aha, bo tutaj jest góra, dobra, a nadawca? Nadawca w sumie nie ma nadawcy, nie pisze od kogo, więc tak trochę średnio, nie mam komu podziękować.
Dlaczego? Dlaczego?
Yy, za tą paczuszkę, ogólnie paczuszka wygląda tak, jeszcze Wam nie pokazałem tutaj na tej kamerze. Paczuszka wygląda w taki sposób, jest naprawdę bardzo ciężka, bo żeby to wszystko ogarnąć, żeby to fajnie otworzyć, żeby nic tam się nie ustanęło. Dobra, chodź tutaj, kurde bele. A, i w ogóle dzisiaj na streamku będziemy wyczekiwać na aktualizację zero dwadzieścia trzy kropka zero. Będziemy, mo-, możliwe, że będziemy robić te streamki aż do czwartku codziennie. A, i przy okazji tak, nie wiem, pół tysiąca łapek, pół tysiąca łapek w górę i możemy chyba robić następny materiał, jeśli oczywiście będą paczuszki, więc możemy robić kolejny materiał, bo tak sobie pomyślałem, że taki materiał raz na przykład, nie wiem, na dwa tygodnie lub raz na ileś tam czasu lub raz na miesiąc, to byłby naprawdę fajny materiał i ogólnie fajnie by się wszystko, moi drodzy, przyjęło. To się nie chce otwierać, halo, co się dzieje? Dobra, no to lecimy. Dobra, ej, to się otwiera, nice. Oj, klasa, moi kochani, coś jest w środku. Coś jest w środku mocnego. No ja nie wiem, co to. Czekajcie, wszystko na kamerze widać? Wszystko. O kurde bele, mamy coś, mamy coś, co to jest? O damn. Ale nie no, chłop tutaj normalnie wysłał coś mocnego. Co to jest w ogóle? To jest jakiś misio? Czy, czy, czy co to jest? Zobaczcie, na przykład na tej kamerze widać będzie chyba lepiej. To jest jakiś misio, taki fajny. Nie wiem od kogo dokładnie, ale otworzymy sobie podczas tutaj tego fajnego O materiału. O kurde bele. <laughs> E, dziękuję ślicznie. Dziękuję ślicznie. Taki oto i misio dostałem. Moi drodzy, ogólnie większość rzeczy, które będę dostał na tym odcinku, moi kochani, będę gdzieś tam dawał w tle, na przykład na streamka, żeby tak fajnie się, żeby sobie fajnie stało i tak dalej. Więc bardzo dziękuję za misia. Jest normalnie pluszak fajny, polecam. Normalnie z ziomem będę się siedział normalnie i ten. No i kozacko, no i kozacko. Bardzo mnie to cieszy. Misia odkładamy na razie. Lecimy dalej. I mamy tu jakąś karteczkę. Mamy jakąś karteczkę, moi drodzy. Więc tak, karteczkę otwieramy. O kurde bele! Drogi Habi, Malbork dwudziesty pierwszy zero trzeci dwa tysiące. To już wiemy, moi drodzy, że to jest po prostu paczka z Malborka. Paczka z Malborka. I tutaj w ogóle jakieś podziękowania. Jakieś podziękowania. O kurde bele, no nie spodziewałem się tego, nie spodziewałem się tego. A więc tak, bardzo dziękuję za to, że można z tobą było grać. Bardzo chcę ci wysłać paczkę, żebyś był <laughs> bardzo szczęśliwy i miał fajny odcinek i żeby było co oglądać. Jesteś bardzo fajnym youtuberem i robisz mega content. O, bardzo dziękuję, to jest akurat bardzo miłe. W ogóle teraz zostawcie łapkę dla tego widza, który kurczę tutaj się napocił, zrobił ładny druczek, wysłał ultra giga ciężką paczkę. No i czytamy dalej. Robisz mega content i choć wiem, że nigdy się nie spotkamy, bo <laughs> mieszkam w Malborku, to i tak będę na każdym live'ie. Pozdrawiam gorąco, Szczur. Dziękujemy Ci, Szczurek, za tą paczuszkę. Szczur, ja Szczurka pamiętam z live'ów, często jest Szczurek na live'ach, bardzo dziękuję. Naprawdę ultra fajny, tutaj można powiedzieć, tekścior. Naprawdę wielkie podziękowania, bardzo dziękuję. To było bardzo miłe. My sobie tutaj przejdziemy dalej, co jest w tej e, paczuszce. Tutaj jest jakiś, tutaj pisze szczur i tutaj jest zdjęcie z Malborka. O, widzicie, moi drodzy, nawet zdjęcie z Malborka wysyła Szczurek. <laughs> Nie no, wariat totalny. No, te zdjęcia to chyba, zdjęcia to chyba nie wstawię, mi, mi się wydaje, że w tle, ale bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za zdjęcie. No nie powiem, że, że to nie było miłe i ogólnie ultra, ultra dużo różnych y, słodyczy pewnie teraz widzicie. Jest tutaj, e, co, co, co to jest w ogóle, bo ja ogólnie słodyczy to ja nie jem za dużo, ale pewnie od czasu do czasu zjem. Jestem, moi drodzy, w lekkim szoku, że tyle tutaj rzeczy wysłał. Dobra, więc my to wszystko chowamy do paczuchy i później, moi drodzy, będziemy ładnie gdzieś sobie ustawiać tego naszego tutaj zioma, no bo ten ziom to jest po prostu ten ziom. To, to jest po prostu, mua, to jest finezja normalnie, wszystkiego co może być. Bardzo dziękuję, Szczurku, za w sumie bardzo fajną paczuszkę. Jeśli wy chcecie wysłać paczuszkę z jakimiś fajnymi rzeczami dla do, do Habiego, żeby gdzieś tam sobie w tle gdzieś ustawił podczas streamka, na przykład jak tego oto pięknego misia. I zabieramy się, moi kochani, za paczkę największą. Ogólnie ja już tutaj widzę, że pisze HabiLive, więc wy teraz pewnie też zobaczycie, że pisze HabiLive. Ogólnie nadawcy nie ma, więc
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Na nadawca jest incognito, można powiedzieć, ale tą paczkę trudno otworzyć, na pewno nie będzie. Okej, super, otworzyło nam się tutaj wszystko, ogólnie paczka jest z Pumy, a tutaj mamy taką piękną folijkę, nie wiem co to jest, ale zobaczcie, moi drodzy, tutaj wam pokażę, no bo inaczej chyba nie mam jak, pisze HabiLive. No ogólnie jeszcze tutaj wam mogę pokazać na tej kamerze, pisze HabiLive. Ej, w ogóle tutaj wi-, wi-, ten widać, że pisze HabiLive, ale jazda, no przynajmniej ja widzę. Bardzo dziękuję, moi drodzy, za takie piękne, no można powiedzieć, udekorowanie tej paczuszki. Trzymajcie kciuki, żeby tutaj nic nie było rozwalonego, ponieważ czasami może tak być, że po prostu będzie coś rozwalonego, niestety. A my tutaj w środku, jejku, co my tu mamy? Co my tu mamy? Nie no, guys, słuchajcie, tutaj <laughs> mamy jakieś bobki, jakieś bobki zapakowane. Bardzo dziękuję, co tu się dzieje w ogóle? No więc zobaczymy sobie ten liścik, bo ten liścik <laughs> już jest mocno przesiągnięty chyba jakimś tłuszczem. Nie wiem, czy tutaj będzie wszystko dobrze widać, ale tutaj wam pokażę jeszcze, że jest ten liścik i jest ogólnie podpisany. Kurde bele, same liściki dzisiaj praktycznie. Słuchajcie, e, na trzy skrzynki, dwa liściki, jeden bardzo miły, więc czytamy ten. E, o kurde, już się grubo zaczyna. Zaczyna się Habi to król, Habi nad, nad ty panuje, a ja dla niego dziś tutaj rymuję. <laughs> Bardzo dziękuję za ten rym od Marihuany. Bardzo dziękuję, Marihuana. Marihuana to jest jeden ze wspierających na kanale, więc ja bardzo dziękuję, mój drogi, za tą paczuszkę i za te świetne, nawet i pięknie pachnące. Ja, jakby ogólnie film był w osiem D i w ogóle to bym wam, to, to, to byście pewnie poczuli ten zapach, ale że nie ma, no to nie poczujecie. Marihuana, bardzo dziękuję. Spróbujemy później spróbować, że, żeby nie było, oczywiście poza kulisami, tak, yy, bo jak coś to szybko będzie trzeba do toalety lecieć, ale miejmy nadzieję, że nie, moi drodzy, i wszystko będzie ok. My dostaliśmy tutaj trzy paczuszki, e, jeśli oczywiście byście chcieli coś nadesłać i żeby Habi znowu zrobił ultra, ultra materiał, to, moi drodzy, po prostu wysyłajcie, a dzisiaj jeszcze dla was specjalnie ubrałem ten sweterek, no bo pisaliście, że ultra sweterek Habi jest normalnie, jest po prostu pizuś glancuś, więc ja, moi kochani, wam też tutaj pizuś glancuś ubrałem sweterek, żebyście po prostu mieli na materiał. Ja wam, moi drodzy, no cóż, bardzo dziękuję. E, świetne trzy, e, świetne trzy paczuszki od widzów, dwa ultra piękne i fajne rymki tutaj od widzów. Bardzo dziękuję, moi kochani, e, za te paczuszki. Ja was dzisiaj jeszcze zapraszam na streamka o godzinie dziewiętnastej bądź też dziewiętnastej trzydzieści. To się, to się po prostu często waha, że ja mówię, że jest o dziewiętnastej, a startuję dziewiętnasta trzydzieści, więc moi drodzy, pamiętajcie, żeby wbić na streamka. Ja wam bardzo dziękuję, życzę wam udanej niedzieli i trzymajcie się.